Raz jedyny miałem tylko wsypę. Złapano mnie na gorącym uczynku. Odesłano do biura śledczego i wówczas policja zawiadomiła rodziców moich, kim jest ich synalek.
Pani, no panie, no spójrz pan na niego, przecież to recydywista, on mi wszystko ukradł. Sukienki mi ukradł, pierścionki mi ukradł, ukradł mi naszyjniki, no niech pan zobaczy, no on się normalnie śmieje. I jest jazda, no w ogóle ma pełne kieszenie moich naszyjników, ma pełne kieszenie. No niech pan mu wyjmie te moje rzeczy.
Давай, быстро, быстро.
O! O Jezu!
Давай! Что? No.
Mój koralik.
Ojciec ze wstydu się rozchorował. Matka? Co tam o tym gadać. Po kilku dniach mnie jako niepełnoletniego zwolniono. Tak minęło kilka lat.
To wszystko jednak niezupełnie tak. Przestępców pospolitych tej miary, co Zdankiewicz w tym czasie nie fotografowano. To nie ulega wątpliwości. Także trochę inaczej wygląda sprawa z odciskami palców. Pierwsza naukowa praca daktyloskopiczna ukazała się bowiem w parę lat po tym, co się stało tutaj. Felek Zdankiewicz w wieku 10 lat trafił do ferajny Zielińszczaków, do szkoły złodziejskiej Zielińszczaków i kradł wraz z nimi i pod ich opieką. Zatrzymano go po raz pierwszy za zuchwałą kradzież złotej broszki z krawata wysokiego rosyjskiego urzędnika w ogrodzie saskim. Mamy na ten temat protokół przesłuchania Zdankiewicza.
Lecz już nie gawaj, już poszło fiera, w sierpniu Czajkowskiego na fuksa naciera.
Tarira, raz, dwa, trzy. Ledwie wyskoczył za bramę ratusza, wsiada do dorożki, na Warszawę rusza. Ojra, tarira, ojra, tarira, ojra, tarira, raz, dwa, trzy.
Jaka zupa?
No, Zdankiewicz, nada wam soldaty idti. Pobór się zbliża.
Do wojska. Więc rozłąka z kochanką, z kamratami, zabawami, całą kochaną Warszawą. Przed wyjazdem była fajna libacja. Złodzieje mieli mowę do mnie. Sypały się toasty i życzenia. Ja zaś, żegnając się z Mańką, powiedziałem jej: pamiętaj, masz zostać matką. Jeżeli będziesz miała syna, to go wychowamy na porządnego człowieka i obywatela. Nie pójdzie on w ślady ojca i matki. Mańka ściskała mnie i całowała setki razy.
Felek był pierwszym hippisem. Hippisi mówili make love, not war. Czyń miłość, nie wojnę. I on kochał Mańkę, on chciał być z Mańką, on nie chciał do armii, Mańka była najważniejsza. On nie był obiektorem, dlatego że obiektorzy nie chcą iść do wojska, dlatego że brzydzą się przemocą, dlatego że odrzucają jakąkolwiek jej formę. Felek przemocy nie odrzucał. On po to, by być z Mańką, zabił. Na obywatelu państwa spoczywają cztery obywatelskie obowiązki i tylko cztery. Obywatel ma płacić podatki, obywatel ma poddać się wymiarowi sprawiedliwości, obywatel ma obalić władzę, jeżeli ta władza się zdegeneruje. I wreszcie obywatel ma obowiązek bronić ojczyzny. Ale Felek, żyjąc w Polsce u schyłku XIX wieku, nie był w swoim państwie. On nie identyfikował się z tym państwem. I gdyby wszystko cisnął w diabły, złapał Mańkę, namówił ją, jedź ze mną, bądź ze mną, uciekniemy z tego kraju. I nikt za dezercję nie potępiłby go moralnie.
Felek Zdankiewicz był chłopak morowy, wyjechał na urlop sześciotygodniowy. Parą, pariro, parą, pariro, parą, pariro, raz, dwa i trzy. Urlop się kończy, czas do wojska wrócić, ale Felusiowi żal koleżków rzucić. Parą, pariro, parą, pariro, parą, pariro, raz, dwa i trzy. Nie tak koleżków jak swojej kochanki, u której przebywał wieczory i ranki. Parą, pariro, parą, pariro, parą, pariro, raz, dwa i trzy.
Warunki życia w armii rosyjskiej były okropne. Okropne zakwaterowanie, okropne wyżywienie, okropny sposób traktowania żołnierzy. Najbardziej przedsiębiorczy złodzieje, należał do nich Zdankiewicz, blatowali wówczas pod oficerów. Ale w ten sposób nie można było uniknąć dwóch innych dolegliwości wieloletniej służby wojskowej: nudy i tęsknoty za domem.
Którejś nocy taka mnie tęsknota zdjęła, że przeprawiłem się łodzią z Pragi przez Wisłę na Mariensztat. Dziecka nie widziałem od roku, nie wiedziałem, co się z nim dzieje, czy zdrowe, czy żyje. Okno mieszkania wychodziło na Dobrą. Była 3:00 w nocy. Długo nikt nie odpowiadał na moje stukanie.
Kto tam jest?
Do nóg mi pada i zaczyna prosić, błagać, żebym jej wybaczył. Dziecko, mówi, wyjechało do ciotki, na wieś.
Majka. Kto tam? Majka. Łóżkami.
Króla już nie ma, bo śpi. Kolejny ruch w tej rozgrywce robi hetman, czyli dama. Wraz z pojawieniem się tej figury mamy do czynienia z pojawieniem się wątku, który okazuje się być w sytuacji niezbędny. Przecież Felka Zdankiewicza nie można pojmać od tak sobie, w taki sposób, który by zaświadczał sprawność służb policyjnych. Jeżeli heros, to musi stać się przedmiotem podstępu i zdrady w otwartej walce, nikt by mu nie sprostał. Potrzebna jest do tego kochanka, Czarna Mańka, Powiśla czy Czerniakowa. Potrzebna jest po to, iżby zamykał się pewien fabularny sens tej historii, bo to jej zdrada doprowadzi do ujęcia bandyty. I nawet jeśli nie będziemy opowiadać dalej jego losów, to pewien raz uruchomiony, zakwestionowany porządek moralny tego świata musi być w jakiś sposób przewrócony. Musi być przywrócony choćby w ten sposób, iżby dosięgnęła zdrajczynie sprawiedliwość tego środowiska. I odtąd będzie to historia nie tylko Felka Zdankiewicza, ale przecież i Mani.
Połóż się, Feluś, boż ty jest pijany. Połóż się, Feluś, boż ty niewyspany. Parą, parira, parą, parira, parą, parira, raz, dwa i trzy. Kładzie się Feluś do snu kamiennego, a kochanka jego do biura śledczego. Parą, parira, parą, parira, parą, parira, raz, dwa i trzy.
No, Zdankiewicz. Ty z nami pojdziesz.
W samotnej celi rozmyślałem nad moim losem. Za dezercję czeka mnie wielka kara. Ale czy jest taki sąd, który skaże Mańkę?
Wstawaj! Stupaj w abysk.
Ty czym bijesz?
Молчи, ёб твоя мать.
Co ty tu robisz?
Ja mam jeszcze dwóch do zabicia.
Ale to było w 55. Zabiłeś milicjantów.
Trzy trupy i tylko mury były świadkami strasznej zbrodni. Cały jestem powalany krwią. Chciałem tylko jednego – zemsty. Chciałem krwawo pomścić zdradę kochanki. Nie wiedziałem, że moje chwile na wolności są już policzone. W niespełna godzinę po odkryciu trzech morderstw poszedł alarm na całą Warszawę. Postawiono na nogi całą policję. Trzy trupy za